Czy zastanawiałeś się, na jakiej zasadzie na kliszy fotograficznej powstaje zdjęcie? W jaki sposób światło utrwala obrazy na kawałku papieru? Proces ten w gruncie rzeczy jest bardzo prosty. Pod wpływem światła powstają trwałe związki chemiczne, które możemy wywołać w określony sposób, ujawniając utrwalony obraz. W zasadzie nic nie zabrania nam, aby proces ten przeprowadzić z wykorzystaniem nie soli srebra, tak jak w klasycznej fotografii, ale jakiejkolwiek innej światłoczułej reakcji chemicznej. Jedną z najlepiej poznanych tego typu reakcji jest fotosynteza, proces, który przeprowadzają wszystkie rośliny zielone na naszej planecie. W trakcie fotosyntezy rośliny zielone wykorzystują chlorofil, który wychwytuje energię promieniowania elektromagnetycznego. Energia ta jest wykorzystywana do redukcji dwutlenku węgla przy udziale wody do prostego cukru glukozy, z której z kolei syntetyzowany jest roślinny materiał zapasowy, rozgałęziony polimer glukozowy, czyli skrobia. Skrobia magazynowana jest częściowo w liściach roślin, jednak jej większość transportowana jest do organów zapasowych roślin, takich jak na przykład bulwy ziemniaka. Możemy z łatwością wykryć jej obecność w takich tkankach, stosując roztwór jodu, który skrobię barwi na intensywny granatowo-czarny kolor. Fakt ten możemy wykorzystać, aby na powierzchni liścia wykonać fotografię. W procesie tym skrobia zastąpi wytrącające się pod wpływem światła drobinki srebra, które zaciemniają kliszę fotograficzną, a barwienie skrobi jodem odpowiadać będzie procesowi wywoływania zdjęcia. Do wykonania doświadczenia wykorzystam nasturcję, łatwo dostępną roślinę o gładkich, cienkich liściach, którą wcześniej pozbawiłem skrobi, hodując ją około dwóch dni w zaciemnionym pudle. Ze względu na brak światła nie zachodziła w jej liściach fotosynteza i nie powstała skrobia. Ślady znajdującej się tam wcześniej skrobi zostały przez roślinę zużyte w procesie oddychania komórkowego. Do liścia nasturcji przyczepiamy negatyw, czyli kliszę, której odbitkę chcemy uzyskać. Tak przygotowaną roślinę wystawiamy na kilka godzin na działanie silnego, najlepiej słonecznego światła. Dokładnie w ten sam sposób przygotowałem tego liścia kilka godzin temu. W liściu zachodziła fotosynteza, ale tylko w miejscach nieosłoniętych od światła, czyli w jasnych miejscach na naszej kliszy. W liściu gromadziła się skrobia i teraz naszym zadaniem jest jej wywołanie i ujawnienie utrwalonego obrazu. Zaczynam od usunięcia z wnętrza liścia powietrza poprzez zanurzenie go w gorącej wodzie.
Następnym etapem jest usunięcie chlorofilu, którego zielony kolor zaciemniałby fotografię. Chlorofil usuwam poprzez zanurzenie liścia w gorącym alkoholu etylowym, który doskonale go rozpuszcza. Następnie płuczę liść w wodzie i zanurzam go w roztworze jodu, który wywołuje utrwalony w nim skrobiowy wzór. Po chwili na powierzchni liścia pojawia się pozytywowy obraz odpowiadający użytej przez nas kliszy fotograficznej. Fotografia i fotosynteza, choć pozornie tak różne, doskonale sprawdziły się w rozwiązaniu tego samego technicznego problemu utrwalenia obrazu na kawałku materiału.